No jak już myślisz, że kurwa złapałeś przynajmniej trochę logiki w tej grze, to nie kurwa, nie złapałeś.
Bo trzynaście koła i trzy sześćset, kurwa. A drugi ma dwanaście prawie i kurwa trzy pięćset. To jest popierdolone.
Marcin, dasz mi w tempo flesza na longa?
No.
Dzięki, słoneczko.
Hello.
Hello.
Siema, kurwa. Walisz mi konia?
Piszę na czacie, zżygam się.
Może rota na B?
Nie wiem, ja już jadę.
Brama. Zrotowali A.
Po głowie.
Short, C T.
Short leży. Side leży.
Dwóch, dwóch C T, dwóch C T, dwóch C T.
Bartek, Boże, jaki rozpędzony. Bartek jest seksowny, nie przejmuj się.
Tego.
O.
No zwróciłeś.
Rush mid!
A, double dorsy.
Wiesz co? Nie, nie bądź trochę. Chodź, idziemy plantować.
Cofnij.
Jeszcze!
Oni niech się, oni, oni niech się tam biją jako fragi.
Dwóch!
Nudziarze.
Ale grzyb.
Ja pierdolę! No nie!
One lower, one B.
E, no nie wierzę w to, no kurwa mać!
I wy go nie zabijecie, nie?
Close.
No ja nie miałem jak, bo mi kurwa nie wyjęło broni.
Side jest.
Leży side.
Wszyscy idą do B, do A.
Short.
Celował.
Jak dotkniesz mojego nerkowca, to się w orzech włoski zmieni.
Dwóch B, może być lower. Mógł przejść mida. Jest short. To idzie do longa.
Come on.
Under.
Aha. To niezły kurwa lotnik. T T. T T short.
Ła.
Jezus.
Minus dziewięćdziesiąt trzy. One hit.
A ja zabiłem Korwina tym najdem.
A ty nie trafiłeś tego gościa?
pięćdziesiąt cztery w dwóch mu dałem.
Aha.
Czego kurwa ja noszę pakę?
Mid.
Lower, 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 przypalił się.
Short. Long jedzie.
No i nice.
Short siedzi.
Short. Leży.
Bez jeden.
No last double doorsy.
Long.
Kurwa.
Nic B, nic B.
Się wydaje, long wybieg. Flash, flash, flash. Drugi.
Co to za ryj? Co to za ryj? On mi dwa ryje dał od razu. Dark.
Dobrze, że nasze flesze im nic nie robiły na tym longu, ale jak kurwa oni wybiegają, to wszystkie flesze im napierdalają. Jeszcze jeden long. Nice.
Top mid, palm, palma jeden ciągle.
Sorry, long. Idealnie przeskanował. Nie wiem, czy on nie ma walla, ten kurwa P. Daddy. Korwin od nich, kurwa. Zabrali pakę, czy nie?
Nie wiem. Mogli. Żartuję.
Special animation. Destroy.
O kurwa, dobra. Cofaj. Lecą jeszcze. Ja będę flashował. Ty już się przygotuj.
Jeden przed B. To...
Coś skakało tam.
Lower, lower, lower.
Ja flash... Dobra, nieważne.
Bez sensu, bez sensu. Jeszcze są daleko.
No ten penis, kurwa, to jest, on jest do wyjebania.
Pa, pakę, pakę ma Alex na longu.
Okej.
On gdzieś przy smoku był typ, nie wiem.
Flashuję.
Dobrze, nice.
Kurwa.
B.
Xbox. Lower.
No, lo, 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 lo.
On, on ma wall.
Dzięki.
<laughs> Niezły ten ziomek, kurwa.
Dobrze się nie odzywa, no ale git, no.
Ale ugrał tylko jedną rundę, kurwa. Tak non stop ginie prawie.
Ale szczerze, bardzo ważną rundę ogólnie. Jakby ją przejebał,
No.
Suicide one.
to ciężko by było wrócić.
Dobra. Leży.
Nice. Rzucam tam nade'a ogólnie.
No one top mid.
Uważaj!
Lower, two lower. Xbox.
Nie wiem, czy nie jedzie shorta, kurwa. Po głowie short jest. Nie wiem, czy nie zeskakuje.
Jeden tu był.
No to jest last.
Zabiliście?
On jest po głowie. Co ty jest odjebany jak po... Ja nie wiem.
G G.
G G, man.